Nareszcie Sam w domu jest to już szósta. <laughs> Nawet ja nie wiedziałem, że aż tyle tego jest, ale umówmy się, że jest to już szósta część przygód Kevina. A jak zwał, tak zwał, wiadomo, że tutaj jest Max. Ale zasadność jest cały czas ta sama. Mamy dzieciaka, który zostaje sam w domu na święta. No i oczywiście ktoś tam próbuje się włamać, co się dzieje. No wiemy dokładnie, jak to jest. Mimo że tutaj troszeczkę pozmieniano, a tak naprawdę bardzo dużo. Ale zanim recenzja, to cześć, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli kochasz takie omówienia, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomaniaka, więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Oprócz tego, że mamy no nie Kevina, a Maxa. Tutaj jest Max, jest Brytyjczykiem i to jest pierwszy zarzut z mojej strony, ponieważ to jest komedia rodzinna, familijna, świąteczna. No wszyscy wiemy, no święta bez Kevina na Polsacie nie ma takiej możliwości. Pomimo tego, że ja jestem tak stary, że pamiętam święta bez Kevina na Polsacie, powiem więcej, Kevin sam w Nowym Jorku oraz Alex sam w domu, czyli drugą i trzecią część widziałem w kinie.
Nie.
Tak, tak to rzeczywiście bywało, ale pierwszym zarzutem dla mnie jest to, że mamy tutaj Brytyjczyka. No i ten brytyjski, angielski w żaden sposób nie pasuje, bo jest on zimny, jest on chłodny, a to ma być pozycja ciekawa, ciepła, przyjemna, świąteczna. Mamy rzeczywiście fajnie się bawić i muszę przyznać, że na dzień dobry jest już słabo. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest, jak już mówiłem wcześniej, szósta część. No, koła na nowo nie wymyślą, ale nieraz już pokazano, że te koło można w pewien sposób unowocześnić, wymyślić coś nowego, coś innego dołożyć. A tutaj mamy, oczywiście oczko jest puszczone do oryginału. Po pierwsze, jest firma ochroniarska, która się nazywa McAllister. Jest logo oczywiście, które znamy z pierwszej części, czy tam z drugiej części Kevina. Okej, w porządku. Pojawia się Buzz McAllister, czyli starszy brat Kevina, tego, z którym się niespecjalnie się, no, dogadywali. I tutaj Buzz jest policjantem i odgrywa a, jakąś mniejszą lub większą rolę. Jak najbardziej tak to, tak to się pojawia. Dodatkowo, kiedy pojawia się film, który Kevin oglądał na początku, tutaj mamy Angels with Filthy Souls, czyli nową, współczesną wersję tego filmu, który on oglądał w, w pierwszej oraz drugiej części. No i potem stwierdzenie jednego z domowników, po co powinno, po co, po co to robią normalnie? Z, z oryginałami się nie powinno zadzierać. No chyba że pokaże się coś fajnego, coś ciekawego, coś, co rzeczywiście ma wnieść dużo do uniwersum.
Co?
No proszę cię, to jakoś nie, rzeczywiście nie wygląda dobrze, fajnie, już oni sami sobie wiedzą, bo mamy, oczywiście, że tak, mamy jak najbardziej po raz wtóry mnóstwo tych różnych pułapek, różnego rodzaju rzeczy, na których nasze złodziejaszki mają się, no, przewrócić, potknąć. To jest wszystko wtórne, my to wiemy, my to gramy i tak na dobrą sprawę w tym filmie nie ma nic nowego. No, może jedynym aspektem, tak naprawdę, którego nie grano do tej pory, jest fakt, że nasi, no, bandyci, złodziejaszki, dokładnie wiesz, wiesz o co chodzi, Tutaj działają z pobudek dobrych. To są fajtułapy, to są ciapy, to są straszne łososie bagienne i rzeczywiście nie powinno to się zdarzyć, ale działają, mają pobudki dobre, chcą rzeczywiście dobrze, ponieważ to jest rodzina i okazuje się, że jeżeli tego nie zrobią, bo chcą odebrać coś, co im w ich mniemaniu skradziono, no to będą musieli opuścić swój rodzinny dom, a wiadomo, dom to tam, gdzie jest rodzina i tak dalej, i tak dalej. I przyznam szczerze, że gdybym ten film widział może jako pierwszy, nie zrobiłoby to na mnie takiego wielkiego wrażenia, ale my dobrze wiemy, że w tym momencie Kevin to już jest tradycja, tak jak karp w Boże Narodzenie, tak jak w Wigilię oczywiście, tak jak pasterka i te wszystkie inne rzeczy, no w zależności od tego, z jakiego rejonu Polski jesteś, różnego rodzaju tradycje oraz wszelkiego rodzaju inne potrawy się yy, pojawiają, no to tak samo jest z Kevinem. Ten film na pewno tradycją się nie stanie, powiem więcej, po nakręceniu oraz zmontowaniu tejże recenzji, ja o Maxie samym w domu całkowicie, a całkowicie, całkowicie zapominam. Kolejną rzeczą, która mnie bardzo wkurza, jest fakt, że ten film, no wiadomo, to jest Disney, to jest w tym momencie już naprawdę mają po, prawie połowę Hollywoodu, jest bardzo poprawny politycznie. Co mnie wkurza? Wszyscy wiedzą, że ten film jest nakręcony w święta Bożego Narodzenia, ma być puszczany głównie w święta Bożego Narodzenia, więc co mamy? Have a nice holidays, czyli nie wesołych świąt, jak można to by przetłumaczyć, tylko udanych ferii, udanych wakacji, żeby było poprawnie politycznie, bo ktoś, kto nie jest katolikiem, na przykład wyznaje judaizm albo islam, to my nie chcemy ich urazić. Oczywiście Ameryka. Poprawność polityczna porąbane, naprawdę aż do kwadratu i to mi się bardzo nie podoba. Również bardzo słabo, a to jest Disney, więc oni mają tyle pieniądzurów, że hej, są wykonane efekty wizualne. Naprawdę, no bo wiadomo, że gro z tych sztuczek nie jest zrobionych naprawdę, tylko są w komputerze, czyli C G I, tak zwane komputerowo generowane efekty i muszę przyznać, że wykonane to jest słabiutko. Tu nie ma nic prawa bytu. Zbyt dużo jest tego puszczania oczka do oryginału, że tak, my wiemy, my pamiętamy, okej, to było w jedynce, to było w dwójce, mhm, tutaj mamy McAllister, tutaj jest Buzz i w ogóle tutaj mówiąc o swoim bracie Kevinie, że on raz do roku dzwoni do mnie na święta, mówiąc, że się gdzieś tam włamuje, ktoś się włamuje i, i tak dalej, a to jest oczywiście na jaja, on sobie robi żarty i tak dalej, żebyśmy cały czas poczuli magię tego Kevina, ale jej tutaj nie ma.
Co?
Bo o ile pierwszy i drugi Kevin były głupawe, naprawdę, nasi złodziejaszkowie tam, czyli Marv i jego kolega, czyli no, mogli już by zginąć pięćset tysięcy razy w całym filmie, ale nie chodziło o to, chodziło o zabawę, chodziło o ten urok świąt, chodziło o to, żeby na końcu złączyć, połączyć się z rodziną. Tak, nieważne jak daleko jesteśmy oddzieleni od siebie, jaka dzieli nas odległość, to jest rodzina, my jesteśmy najważniejsi i dziękuję bardzo. A w tym filmie, przyznam szczerze, nawet tego nie odczuwałem. Nie, to oglądałem i zastanawiałem się, okej, ale, ale co, ale co się dzieje, ale po co w ogóle? Max nawet nie jest głównym bohaterem, a aktor wcielający się w tę postać no nie jest świetnie dobrany. Macaulay Culkin, wciela, wcielając się w postać Kevina McCallistera, no już wcześniej miał pewne filmy w swoim, swoim dorobku, a ten aktor tutaj no rzeczywiście nie wypada bardzo przekonująco i nie dziw się, proszę nie dziw się, że są porównania do, do Kevina, bo jak porównywać, to tylko do tego, co było najlepsze. A ja przyznam szczerze, według mnie tak, jak najbardziej. Mówi się czasami, że druga część jest lepsza. Mi się również wydaje, że Kevin sam w Nowym Jorku jest lepszy niż jedynka, mimo że tak naprawdę to jest to samo, tylko zrobione, no jak to przy okazji dwójki. Więcej, mocniej, głośniej i tak dalej, i tak dalej. Więc ten film, czyli nareszcie Sam w domu, odradzam. Bardzo odradzam. Daję tylko i wyłącznie trzy i przyznam szczerze, to będzie... Ten film będzie umiejscowiony na liście dziesięciu najgorszych filmów z roku, z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo poza tym, że mamy fajne naprawdę oczko puszczone do nas w postaci McAllister Security, że pojawia się Buzz jako policjant oraz że jest to nawiązanie do, do tego filmu, który Kevin oglądał i że no oryginały nie powinno się w ogóle ruszać i tak dalej. No nie, to za mało i rzeczywiście Disney pokazuje, że zjada swój własny ogon, bo już nie tylko wersje aktorskie swoich filmów animowanych, ale w tym momencie jest już, no wiadomo, Kevin i kilka innych rzeczy. Nie, nie potrzeba, naprawdę zostawcie filmy takich y, arcydzieł jak Przeminęło z wiatrem, jak Casablanca, jak może arcydzieło przy okazji Kevin sam w domu, to akurat słowo jest bardzo nieadekwatne, ale tak dobrych filmów, które przynajmniej w naszej kulturze już tak bardzo, tak fajnie się ugruntowały, nie powinno się w ogóle ruszać. Miałem powiedzieć, że jeżeli jeszcze nie było Ci dane obejrzeć Kevina sam w Nowym Jorku, w opisie wrzucę link do tego, możesz sobie obejrzeć.
Co?
Ale tak naprawdę kto z nas nie widział Kevina? Jeżeli nie było Ci dane, za kilka dni, dobrze wiesz, Wigilia oraz pierwszy dzień świąt będą one puszczane na Polsacie, Polsacie Film i tak dalej, i tak dalej, będą w kółko wałkowane, bo wiadomo oczywiście, jak to jest z Kevinami. A jeżeli ta recenzja podoba się Tobie, to udostępnij ją na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. A z mojej strony to już wszystko, dziękuję bardzo i przy okazji kolejnej recenzji widzimy się jak najbardziej za tydzień. Cześć!